Hej, tu znowu Anka Kwarant. Witam Was serdecznie. Wkrótce wszyscy będziemy musieli chodzić w maseczkach. Niektórzy to właściwie już od dawna powinni w nich chodzić. Wiadomo, że jako gatunek setki lat temu nie po to przestaliśmy chodzić w workach na kartofle, żeby znowu wyglądać tak samo, prawda? Dlatego przygotowałam dla Was specjalne zestawienie takich modowych możliwości, aby nawet z zakrytą twarzą wyglądać stylowo i interesująco. Oczywiście pewnie standardowym wyborem większości nudnych, zwykłych, szarych ludzi będzie taka typowa maseczka apteczna. Ale my nie chcemy być jak wszyscy, prawda? No, dodaj trochę barokowego sznytu do swojej mrocznej stylizacji, zakładając kultową maskę doktora Zarazy. Ci goście nosili ptasie dzioby przez jakieś 300 lat, więc skoro wtedy były skuteczne, to dlaczego nie teraz? Karnawał co prawda już się skończył, ale tradycyjne weneckie maski są zawsze w modzie. Ten model, Bałta, pozwala mieć zakrytą twarz, a jednocześnie strzelić sobie jakiegoś drinka bez konieczności dotykania okolicy ust. To małe, groteskowe dzieło sztuki pozwoli ci też straszyć ludzi, kiedy wieczorem wracasz z zakupów. Z pozostałych klasycznych propozycji mamy kowboja, Beduina, bez takich żartów, a także wojownika ninja. Ninja? Okej? Skąd u samotnej kobiety męskie bokserki? Nie pytajcie. Jeśli potrzebujesz czegoś bardziej nowoczesnego, to do twojej dyspozycji jest cała paleta filmowych inspiracji. Kylo Ren, nie mylić z Ralphem Laurenem, to nie jest jego brat. Pozwala zakryć twarz, a także zmienić głos, kiedy spotkasz znajomych i nie chcesz, żeby wiedzieli, że serio oglądałeś nową trylogię. Poza tym te filmy to większy rak niż obecnie panujący nam wirus, więc zgodnie z zasadą, że ogień należy zwalczać ogniem, polecam. Człowiek z żelaza może okazać się przydatny, jeśli z jakiegoś powodu musicie często zdejmować i zakładać maskę. Dodatkowo, kiedy złapie was policja na bezprawnym wieczornym spacerze, możecie dosłownie świecić oczami. Dla tych, którzy mają kompleksy i marzą im się operacje plastyczne, proponuję maskę Czarnej Pantery. Charakterystyczne kocie rysy twarzy osiągacie w niej bez bolesnej i kosztownej ingerencji chirurga. Z tańszych pomysłów na filmowe stylizacje mogę polecić na przykład maskę Spidermana. Nie te majtki. Deadpool, Spiderman, wszystko jedno. To możecie sobie wybrać. Albo kostium Sandry Bullock z filmu Grawitacja. Halo Houston, mamy problem. A jeśli chcecie być całkowicie niewidzialni i nie martwić się możliwością otrzymania mandatu za nielegalne zgromadzenia albo wieczorne spacery, to możecie użyć maski niewidzialności. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych historii, to zasubskrybuj kanał. A jeśli Ci się podobało, to daj lajka.